Witajcie kochani, zapraszam Was na kolejne dekorady. Nazywam się Klaudia Jachna. W poprzednim odcinku, jednym, drugim, trzecim bodajże, trzy odcinki, mieliśmy dekorację w stylu skandynawskim, taką świąteczną, która zakrawała stroik, który już zakrawał troszeczkę na taką stylistykę przaśną, bym powiedziała, taką ludową, tak też nawet ten film nazwałam właśnie tam na YouTubie. Natomiast mówiłam też, zapowiadałam, że jeszcze nie kończymy tej stylistyki, ponieważ wykonaliśmy sobie dekorację do, na okno, dekorację na drzwi wejściowe, stroik, który możecie postawić na stole wielkanocnym. <laughs> I znowu pomyłka, czyli ta Wielkanoc aż się prosi, więc myślę, że po nowym roku w niedługim czasie przejdziemy do tematu Wielkanocy. Przepraszam za, za to przejęzyczenie. Natomiast yy, aż się prosi, żeby na stole bożonarodzeniowym yy, znalazł się jeszcze taki yy, detal, ale bardzo ważny detal, serwetka. Ta serwetka zazwyczaj się znajduje na tym stole, natomiast jest jeszcze kwestia ułożenia jej odpowiedniego i to jest taki, taka bardzo znacząca kwestia. Ja pokazywałam, jak zrobić na przykład serwetniki sobie przy użyciu perełek, ale to już są takie elementy dekoracyjne, które już troszeczkę więcej od Was wymagają czasu, zaangażowania i tak dalej. Dlatego postanowiłam pokazać Wam, jak złożyć w taki ciekawy sposób serwetki. Właśnie dzisiaj pokażę, jak złożyć serwetkę pasującą nam idealnie, że tak powiem, do tego stylu właśnie, w jakim mamy tutaj stroik i w jakim się poruszamy, czyli w tej stylistyce takiej ludowej. Ja Wam pokażę, ponieważ może się wydawać to zaskakujące, ale u nas na stole, na przykład naszym, w domu znajdują się również czarne nakrycia, ponieważ takie posiadamy i po prostu do nich się dostosowujemy, bo jak po mnie widać, jak co już jedna pa- z pań zauważyła, że bardzo lubię kolor czarny. Zresztą nigdy się tego nie wypierałam i chciałam Wam zaproponować, widzicie, yy, przytrzymam talerz, na takim nakryciu na przykład powinna się znajdować jak najbardziej kontrastowa kolorystycznie serwetka. Tutaj automatycznie już widzicie też, że będzie to serwetka poskładana w kształt choinki. Bardzo prosta do złożenia, bardzo prosta forma wykonania takiej dekoracji, yy, automatycznie dekoracji, dlatego że stanowi to rzeczywiście tutaj taki stricte element dekoracyjny i ta serweteczka musi jak najbardziej nam kontrastować z nakryciem. Ja zakładam, że Wy będziecie mieć nakrycia przeważnie pewnie w kolorze białym, na jakość porcelany mojej, <laughs> w cudzysłowie mówiąc, proszę nie zwracać uwagi. Najważniejsze, żebyśmy się nauczyli, jak wykonać sobie taką piękną choinkę. Będziemy też wykonywać gwiazdę betlejemską, ale myślę, że to przy okazji jeszcze po, potem innych troszeczkę dekoracji. Nie wszystko na raz. Trzeba Wam takie rodzynki dozować, kochani. Co proponuję? Po pierwsze, w bardzo wielu domach nie mamy wcale serwetek z materiału, nie oszukujmy się, wiele z nas, wiele osób nie posiada serwet materiałowych. Mówimy teraz o serwetach dekoracyjnych, to są nie te serwety deserowe do wycierania ust, tylko te serwety, które każdy z gości powinien rozłożyć i ułożyć sobie elegancko na kolankach, nie pchać za kołnierz. Aczkolwiek zasady savoir-vivre podobno już dopuszczają w niektórych przypadkach jednak tutaj wkładanie za kołnierzyk, ale to już musicie się zapoznać z tym sami. Przechodząc do serwetek, możemy zakupić na rynku normalnie serwetki papierowe, to są najzwyklejsze takie tanie serwetki, tanie, ale cena idzie niestety w parze z jakością i to są serwetki, które kosztują cztery, pięć, sześć złotych za dwadzieścia sztuk. Jeśli Was, powiedzmy, stać budżetowo na tego typu serwety, też z nich możecie wykonać dekorację. Jeśli natomiast możecie sobie pozwolić na zakup serwet troszeczkę lepszej jakości, to ja je zdecydowanie polecam, ponieważ one osiągną taki troszeczkę le- lepszy efekt. To są serwety flizelinowe, bardzo różnych firm, także co firma to cena, natomiast jakością się, bardzo się jakością nie różni jedna firma od drugiej. Od tych tańszych serwet różnią się zdecydowanie wielkością i materiałem. Materiał flizelina przypomina złudnie materiał, yy, materiał po prostu tkaninę przypomina, natomiast no jest to serweta jednorazowa jednak i różni się też wielkością, czyli ona ma czterdzieści centymetrów na czterdzieści, tak. Taka serweta standardowa, taka z tej, z tej tańszej jakby opcji, ma trzydzieści trzy na trzydzieści trzy, jest o wiele tańsza, ale nie tylko tańsza, tylko też i mniejsza i cieńsza, składa się z kilku warstw. Serweta flizelinowa, tak jak mówiłam, złudnie przypomina materiałową i dlatego też, że składa się na przykład z jednej grubszej warstwy. Z tego te, z takiej serwety też złożona y, każda forma dekoracyjna na stole prezentuje się o wiele jak, bardziej tak jakby mm, jakościowo lepiej, tak? Czyli każda forma dekoracyjna, którą sobie tutaj stworzymy, będzie się prezentowała elegancje i tak bardziej solidnie. Więc y, przechodząc do już y, meritum. Składamy serwetkę w kształcie choinki. Ja tutaj składałam wcześniej w kolorze białym, przygotowałam sobie też serwety w kolorze czerwonym, ale serwety akurat flizelinowe w kolorze czerwonym niekoniecznie chciałabym użyć na stole do czerwonej nawet formy dekoracji taką mocną czerwień, taką makową, tylko tutaj raczej ja bym zastosowała taką czerwień, tak jak widzicie, bardziej zgaszoną, chociaż nie jest to jeszcze bordo, to jest takie bardziej winny taki kolor. Taką serwetę, dlatego żeby kontrastowała nam tutaj pięknie właśnie z tym białym nakryciem. Ja sobie to odstawię, żeby Wam dokładnie pokazać, jak to udekorować i jak to wszystko wykonać. Taką serwetę jak kupujecie, w opakowaniu już macie złożoną na cztery, aczkolwiek pokazuję od podstaw, bo gdybyście posiadali na przykład przy, przypadkowo serwetę z materiału, to wtedy musicie wiedzieć już sami, że najpierw trzeba tą serwetę sobie złożyć dokładnie na czworo. Składamy ją sobie dokładnie na cztery. I w ten sposób zaginacie sobie teraz serweteczkę. Bierzemy sobie jeden róg i zaginamy sobie w ten sposób mniej więcej, żeby tutaj zachowywać sobie równe odcinki. Także tak jak widzicie, nie składacie dokładnie do trójkąta, tylko teraz zbieramy poszczególne warstwy i sobie składamy w ten sposób. Tworzymy sobie piętra choinki po prostu.
Elementy dekoracyjne, które na moim talerzyku tam się znajdowały przed momentem, to jeszcze sobie za chwilkę porównamy. To była oczywiście też kokardeczka w kolorze takim czerwono-białym w kratkę i to była kokardka, która się znajduje w tych wszystkich elementach dekoracyjnych, które wykonywaliśmy w poprzednich odcinkach. Natomiast tutaj zastosujemy sobie kontrastowo automatycznie inne elementy dekoracyjne. Tak jak widzicie, złożenie jest bardzo proste, czyli idziemy sobie tymi czterema rogami w tą stronę. Odwracacie sobie serweteczkę teraz w ten sposób, odwracacie sobie ją tak i staracie się sobie tutaj stworzyć, tak jak widzicie. A tutaj sobie tak stwarzy, w ten sposób ją teraz składamy, żeby sobie mniej więcej złożyć ją w taki sposób, żeby nam powstał kształt trójkąta, czyli kształt jakby choinki już. Tutaj trzeba troszeczkę improwizować, bo nie ma złotej zasady, jak to złożyć. Ale ćwiczenie czyni mistrza, więc zapewniam, że już przy złożeniu drugiej czy trzeciej serwety będziecie mieć opanowaną tą technikę. Ja widzicie, tak jak, jak tutaj sama na przykład próbuję sobie wyważyć to mniej więcej tak, żeby mi się stworzył ładny kształt tej serwetki i w ten sposób powstał nam tutaj, odwracamy z powrotem na drugą stronę, powstał nam tutaj ładny kształt takiej jakby choineczki. Zaginacie sobie teraz końcówki maksymalnie na tyle, na ile dacie radę do góry. Pamiętajcie, żeby jedna końcówka, żeby ten róg zachodził tutaj powyżej tego poprzedniego pięterka, dlatego że będziemy go wkładać zaraz pod spód. Włóżmy od razu, to wtedy będzie Wam o wiele łatwiej zobaczyć, jak to wykonać. Chodzi o to, żeby nam to się pięknie mieściło tutaj pod spód, czyli następne, następną część, którą zaginamy, również ten różek musi nam tutaj wejść pod spód, czyli tak jakby do takiej kieszonki, taką kieszonkę tworzymy. Kolejne pięterko również. I też tworzymy kieszonkę i też wkładamy pod spód i te pięterka w miarę, czym bardziej uda nam się wykonać je równe, tym będą ładniejsze, efektowniejsze. I w ten sposób już mamy stworzony kształt choinki. Do wykonania jest to bardzo prosta forma dekoracji. Mamy choineczkę. Gdyby ona była ta serweta z materiału, będzie automatycznie bardziej masywna, więc ta choinka się będzie prezentowała po prostu ładniej, bo będzie ładniej ten kształt cały taki jakby zachowany, bardziej będzie wypukły, dlatego że właśnie z materiału właśnie gruby. A jeśli nie materiałowy, to naprawdę Was nawołuję jakby i polecam serdecznie, twórzcie koniecznie z serwety flizelinowej. Taką serwetę układamy sobie, zakładamy, że mamy oczywiście dwa talerze, więc taką serwetę sobie kładziemy tutaj na talerzyku. Yy, mogę się założyć, że większość z Waszych gości takie serwetki później po prostu nie rozłoży, nie położy na kolanach, potraktuje ją jako akcent dekoracyjny, ale myślę, że jednak warto. I o tyle, że na przykład tutaj porównajmy sobie, o tyle, że na przykład przy tej serwecie, tak jak widzicie białej tutaj, położyłam tutaj, a nawet przypięłam szpileczką, pozwoliłam sobie, żeby Wam pokazać, żeby nie przypinać szpilką, dlatego też to przypięłam, ponieważ niektórzy z Waszych gości mogą jednak chcieć skorzystać i będą zaskoczeni, że znajduje się taki element jak szpilka, więc lepiej pozwolić sobie na takie ryzyko, że <clears throat> na przykład przesunie się nam ta kokardka, ale nie przypinać szpilką. Natomiast tutaj wykorzystałam patyczek ten, który wykorzystywaliśmy do obłożenia świec dekoracyjnie, więc tutaj ten patyczek został przeze mnie wykorzystany. Natomiast tutaj na przykład wykorzystamy sobie właśnie jedną z tych gwiazdek, które pokazywałam Wam wcześniej. Myślę, że tutaj zastosujemy gwiazdkę taką delikatną, malutką w kolorze białym na przykład. Natomiast tutaj jako środek, jako trzpień choinki, włożę laskę cynamonu. Wy również taką laskę cynamonu możecie sobie włożyć, bądź ewentualnie jakiś tam też patyk, który wykorzystujecie do pozostałych form dekoracji. I może się znajdować tutaj gwiazdeczka w kolorze białym. Natomiast jeśli Wam będzie pasowało też na przykład to stylistycznie do jakiejś innej formy dekoracji, to zobaczcie, że ja mam tutaj jeszcze te wszystkie susze takie dekoracyjne i tutaj układamy sobie jedną taką gwiazdeczkę i ten susz się nazywa, bo mi teraz nazwa uciekła.
Cynamon.
To nie jest cynamon. Laskę mamy, aha, widzicie jaka podpowiedź.
Anyż.
<laughs> Mężczyzna wie lepiej ode mnie, wstyd się przyznać. Jeśli tutaj będzie się znajdowała gwiazdeczka anyżu właśnie, anyż pięknie pachnie, to tutaj bardzo fajnie, żeby znajdowała się laska cynamonu. To będzie najlepsza forma takiej, yy, wersja takiej dekoracji, jeśli macie choinkę białą. Natomiast wtedy sobie ten patyk możemy na przykład przełożyć tutaj. Także tak jak widzicie, możecie bardzo dowolnie sobie manewrować tutaj tymi elementami dekoracyjnymi, natomiast najważniejsze jest złożenie przez Was serwety. Yy, ja nie będę powtarzała tego procesu tutaj całego, to nie ma sensu, dlatego że możecie sobie film przewijać dziesięć razy w te i we w te i wtedy zobaczcie sobie jeszcze raz. Natomiast nie przerażajcie się, jeśli Wam to pierwszy raz nie wyjdzie. Yy, tak jak powiedziałam na początku, ćwiczenie czyni mistrza. Mnie się to udało za pierwszym razem, więc jest to bardzo proste do złożenia. Następnym razem zapraszam Was na kolejny film, gdzie pokażę, jak składać gwiazdę betlejemską, aczkolwiek nie obiecuję, że będzie to kolejny jakby z kolejnych moich filmów. Ten film się jeszcze przewinie przed świętami. Za dzisiejszą uwagę Wam serdecznie dziękuję, a pragnę wrócić jedynie do naszego stylu tutaj takiego tego skandynawskiego, żeby się już w nim trzymać i żeby tym samym zakończyć jakby ten cykl dekoracji w stylu skandynawskim. W tym stylu już więcej dekoracji pokazywała nie będę, natomiast Panie proszę o to, żeby pokazywać niekoniecznie wszystkie dekoracje na przykład właśnie w stylu przaśnym, bo nie każda Pani w tym gustuje. I jutro właśnie pokażą się te dwa filmy, które zapowiadałam, te dwa wianki, takie bardziej tradycyjne jak wykonać. One będą po prostu w formie filmu takiego przyspieszonego i to konkretnie przyspieszonego, ale Wy już, jeśli oglądacie i robicie ze mną te dekoracje, już doskonale wiecie, na czym rzecz polega, jak klej zastosować, jak to czy tamto, poszczególne elementy, więc myślę, że tutaj nie będziecie mieć najmniejszego problemu. W razie potrzeby jestem do usług. Chciałam jedynie tylko przeprosić i powiedzieć właśnie, potwierdzić tutaj fakt, jaka ze mnie youtuberka, że nie wiedziałam do tej pory, że znajduje się coś takiego jak taki folderek wiadomości i że wy do mnie oprócz komentarzy piszecie jeszcze listy. Bo to, że piszecie do mnie listy na fanpage'a, na Facebooka prywatnie, to wiem, natomiast nie miałam wiedzy o tych listach, które znajdują się, kochani, od Was właśnie w tym folderze wiadomości i teraz te listy dopiero przeczytam i dopiero dzisiaj na nie odpowiem. W związku z tym za tą obsługę taką czasową bardzo Was przepraszam. Dziękuję za dzisiejszą uwagę.
Zachęcam do wykonywania dekoracji, inspirujcie się, wykonujcie swoje własne i pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne dekorady. Dobranoc.